Siemaneczko, z tej strony Niebors. W dzisiejszym odcinku gramy na Claire MC na Duelsach i dzisiaj trochę się pobijemy. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Claire MC, w komentarzach piszcie. Zawsze wszystko w komentarzach możecie pisać, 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 pisać. O, teraz jemy koksikara i idziemy się bić z Bobiem. Oj, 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 oj. Nieładnie HD. Tutaj Bobik się nie wyrobił z nakładaniem totemów. Nie! No niestety. Tak wyszło. Niestety tak wyszło. Teraz sobie zagramy Anarchia Box PvP. To jest najlepszy tryb na KMC na Duelsach. Najlepszy tryb. Tryb. A, przypominam, szukam montażysty, pamiętajcie. Koksika zjem. No nie no! I nie da się! Przecież stawiałem mu antykobłęby i nic. To jeszcze raz zagramy sobie ten trybiek. Trybiek. Tryb. No i loguję.
Stop it! Nie, okej. Zagramy sobie inny jednak tryb. Zagramy sobie normalny. Na normalu zagramy. Okej. Cheater. No właśnie, za to wyrzucałem przez anti-cheata. Wiedziałem, że ma cheaty. Widziałem, widziałem, wiedziałem. Teraz sobie jeszcze zagramy na dziś jeszcze sobie z dwa tryby. I to byłoby na tyle w tym odcinku, a no. To pamiętajcie, na 250 subów jest specjal. Nie wiem, czy ja mówiłem, czy nie. Chyba nie mówiłem. Okej. Zagramy jeszcze sobie boksa i jeden tryb i to byłoby nie na tyle. Na tyle. Nie w odcinku. Nie, no też ma cheaty, świetnie. Jak ja nienawidzę takich ludzi. Aha, też cheaty ma świetnie. I nic nie robią z tym. Fajna administracja. Okej, zagramy sobie jeszcze jeden tryb i to byłoby. No i patrzcie już. Nie wiadomo, co tu się stało.
Okej, cheaty. Jak ja nienawidzę takich ludzi. Dlaczego? I co tu się stało z tą mapą? Aha, cheaty. Świetnie. I to są tak... Administracja tego serwera to jest naprawdę za dobra. Nic z tym nie robią. Patrzcie, widzicie? Jak ja nienawidzę cheaterów. Tak, cheaterzy. Inaczej nie umiesz grać. Okej, spokój, powoli, nawet ci dam wygrać. No. Wywalili go. Na szczęście. I to byłyby na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Cześć!